Się. Jednak nie. Jezu. Ale się duszę, duszę się, duszę, duszę, ale jak duszę.
Muszę coś znaleźć.
Pa, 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 pa.
Mięso.
Tak, bij świnę.
Hambot.
Tak, zrób mnie, żeby zrobić mięso, musisz znaleźć dwa mięsa.
Ale ja nawet nie wiem, jak to znaleźć. Mit to chyba z tych świń właśnie wypada.
No.
Ta czapka jest fajna ogólnie. No zrobię sobie ją.
Nie.
Zrobię sobie tę czapkę.
Nie rób tego. Możemy chcesz.
Tylko muszę się przybliżyć do tego. Ona jest w walce, no tak, bo przecież ona chroni, nie? Futbolowa czapka. Ja w niej pewnie głupio wyglądam.
Red Bullowa czapka.
<laughs> To będzie na później. O Jezus Maria, nawet nie patrzę na ogień, a jest takie małe.
Bumerang byś musiał sobie zrobić.
Bumerang mi na razie nie jest potrzebny.
What? A to co to?
Tuf tap.
Mocne czy nie?
Taka pułapka. No nawet mocna.
Brak.
O! To się robi z kamieniem, to muszę zrobić tu. Jeszcze patyki będę musiał poszukać. Dobra, już mogę iść. Jaka mam troszkę.
Aż już sobie spalek jakiś masz.
<laughs> Zwiesiłem się. Ile świń się tam zebrało u góry?
To było zebranie świnek. <laughs> Polskich.
Polskie.
Zebranie świnek.
Mleko polskie.
Bardzo dobre, polecam.
Tak.
Zebrane świny polskich. Świnki polskie są dobre. Dodają siebie dużo towaru.
Szczególnie ich. No bo nie reklamuj, bo nie wiem nawet, co reklamujesz, a ja nie wiem, czy w ogóle jest jaka reklama, ale wolałbym.
Nie ma, tam byśmy.
No i co mam tu gdzieś? I tak się tego boję.
<laughs>
Chcieliśmy zarabiać na YouTube, nie udało nam się. Zapomnieliśmy o reklamach, hehe.
Żartujemy.
Nie, naprawdę zapomnieliśmy o reklamach. Nie kłam.
To na nich się zarabia?
Tak, na reklamach i zarabię.
Nie wiedziałem.
No, nie wiedziałeś, wiem o tym.
Pieczarka.
Jest pieczarka.
Co to jest?
Jajko. Jajko.
Jejku. Zrób z niej jajecznicę.
Jajko. No, fajnie by było. Jajeczko na twardo. Gdzie jesteś, malutki? Ja się do ciebie zbliżam. Zbliżam.
A czego to był znak?
O! Zaraz zobaczysz. Tylko muszę to znaleźć koniecznie, żeby mi się udało. Tu jest ślad. Następny idzie tam. Następny tam. Gdzie prowadzisz dalej? Jakie kryjesz tajemnice? What?
Jaka muzyka?
I'll find you. O, znalazłem cię! Cześć, tu jesteś. Powinienem się cieszyć. Ha, ha, znalazłem cię! Ha, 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 super! Ha, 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 to jest ten.
Blanku. On cię atakuje, jak ty jego zaatakujesz? Czy on będzie uciekał?
Tak. Tak. Koalefant, no tak. On się przydatny na zimę jest. Wiesz czego, bo z niego taka trąba wypada. Jak wiesz, trąbą można zrobić taką rzecz specjalną, ale przynajmniej już go znalazłem. Ale ona się psuje, bo ją się da ogólnie upiec i zjeść. Więc trzeba mieć szybko znaleźć ten. Tylko mnie ciekawi, co to jest to? Mnie naprawdę bardzo się zdziwiłem, ja się przestraszyłem, bo aż tego, że myślę, Jezu, ślad dinozaura, czy co? Co to ma być?
<laughs>
Zobacz, jak to wygląda.
Przetłumacz to! To portal.
Nie.
No, a tam się co kryją, to jest klucz do niego.
No co ty, to nie jest ten portal, o którym myślisz.
Ja mam wielką fantazję.
Fantazja. I
Ja mu kotowi tyłek przesuwam.
Jak?
Ja?
Ja zobaczę sobie na internecie, co to znaczy.
Miau. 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 Czemu ten rytm?
Dobra.
Miau, miau. Miau, miau.
Tym się kończy. Dobra, wiecie co? Poczekajcie jeszcze tylko. Wrócimy do miejsca i coś zjem, bo... O Jezu, zaraz mi się skończy. O, skończyły mi się borówki. Dobra, cicho.
Ale o, to jest ważna konwersacja z twoim kotem. Co ma dzisiaj zjeść na obiadek?
Co ty masz do mojego kota?
On się pyta, co dzisiaj zje na obiad. Ja mu mówię miau, on mówi miau, czyli naprawdę? What?
No?
Co jest?
Taka dziurka.
Taka miła dziurka.
Taka mała, sympatyczna dziurka.
A weź to mięso i na nią.
Nie, bo to się nie psuje, widzisz, czyli nie da się tego zjeść. Widzisz?
Jest to i tak nie przeszkodziło.
Jak ptak przyleciał śmiesznie.
Oh my time! Oh my time!
Home time, a nie home time.
Ale to... No jest mój zadek, kocie.
Czas do domu.
To jest konwersacja.
Home, home!
Miau.
Oby teraz nie było pełnej nocy. Módl się, żeby nie było pełnej nocy.
No zaczynam tego amen.
No.
Żeby nie było pełnej nocy.
Zauważ, że noce są teraz coraz krótsze. Nagle.
Niech nie będzie północy, tylko będzie niech noc, nie północ. Niech będzie ćwierć noc.
O, jest północ. Dobrze.
Módl się, żeby nie było północy. O, dobrze, bo jest północ.
O, tak się złożyło, że północ jest. Juhu!
<laughs> Wpakuję w siebie tego bardzo dużo. Haha.
O zbroję!
Co?
No.
No, zrobiłem sobie.
Z czego? Bo się nie patrzyłem.
Z 8 drewna i 2 liny.
Bo gadałem z twoim kotem.
No dobra, nie gadaj z moim kotem.
To kocie, muszę kończyć, pa! Żegnaj! Dodającego drzewa i drzewa możesz zrobić pół drzewiec. No.
No dobra, wiecie co? To by było na tyle w tych parunastu odcinkach pewnie.
No.
Dzięki za obejrzenie. Żegna się ze mną oczywiście.
Nieznany.
No. Ja byłem Molo 334. Dzięki, cześć, pa. Na razie.
Pa.
No, cześć.
Cześć.